Jak wam pokażę, co mam na, na pace, co kupiłem, to będzie albo hit, albo kit, bo dwa wynalazki dla dzieci. Powiedzmy, że dla dzieci. Jak je uruchomię, to będą dla dzieci. Jak na razie to są dla mnie, muszę je naprawić. Ścigacza i takiego quada pięćdziesiąt i ścigacz siedemdziesiąt pięć. Zobaczymy, co z tego będzie. Nowy projekcik. No i w całej okazałości nasze zakupy. Czyli najmniejszy quad chyba jaki istnieje. Z tego co widzę, przynajmniej jeśli naklejka jest oryginalna, to kiedyś był elektryczny. I wskazywałoby też na to to, że dostałem do niego pakiet akumulatorów i jakiś silnik elektryczny, ale zamontowany jest spalinowy i nawet zapalał ze sprzęgłem odśrodkowym takim jak kosa podkaszarka. Ale tu ma manetkę dalej jeszcze elektryczną, także wygląda, że to kiedyś było elektryczne. Nawet jest pokazane, jak się jedzie, full i tak dalej. A drugie to jest ścigacz. <laughs> Raczej ścigaczyk. Ale jest, o, nawet kierunkowskazy kiedyś miał. I sygnał miał, wszystko kiedyś miał. No i podobno jeszcze nie tak dawno działał, ale przestał działać nie tak dawno temu. Nie ma podobno iskry w nim. Tak więc zobaczę. Do tego są jakieś wydechy, bo ten quad nie ma wydechu założonego wcale. Tutaj jest pakiet akumulatorów. Takie akumulatory całkiem srogie. Sterownik do tego, silnik trzydzieści sześć woltów. Tu jakieś manele, jeszcze jakiś szarpak, jakieś inne rzeczy. Tu jakiś jeden silnik w częściach, drugi silnik podobno kompletny. No zobaczę, czy da się z tego coś poskładać, żeby dzieci mogły pojeździć po polu. Zobaczymy, czy coś z tego będzie. No i tak się prezentuje. Ma hamulec tylny tarczowy. Co prawda nie podpięty, ale w ogóle ma. Zębatka, wygląda tutaj wszystko na oryginał. Mówię, no ten silnik to mi pasuje, że to było kiedyś elektryczne, bo nawet ktoś nie zdjął właśnie tych wszystkich kostek i tych, tej manetki. Przedni też ma hamulec, no jak nie, no to się wykorzysta jako ramę. Najwyżej się założy jakiś silniczek od ko-, kosy spalinowej, takiej podkaszarki, i będzie też na sprzęgiełku. I silnik jest w ogóle nieprzymocowany, także dało się zapalić, dało się zobaczyć, że w ogóle sprzęgło rusza trybem, ale nie dało się wypróbować przejechać, no bo tak jak widać nie ma żadnego mocowania tego do reszty. Ale mają wszystkie nowe opony, a nawet ten, nawet ścigacz to ma takiego kapcia konkretnego, szerokiego. I tutaj ten ścigacz, tak wbrew pozorom, to wygląda na całkiem, e, fajny i to kiedyś chyba musiało nawet sporo kosztować, bo dużo takich jakichś aluminiowych wzmocnień, nóżek, rama ładnie pospawana, zbiornik paliwa taki też dość duży. Ciekawie to wygląda. No a silnik, tak jak widać, też wygląda na jakąś kosę spalinową. Ktoś coś tutaj rozebrał, bo pewnie szukał, dlaczego nie ma iskry prądu. No muszę to zobaczyć. Tak szczerze mówiąc, to już zapomniałem, jak to wszystko działa, bo W jawce jeszcze mam takie, takie wynalazki, ale, ale zobaczę, podpatrzę najwyżej. Kosę spalinową mam, to tam będę się przyglądał i najwyżej coś poprawią. Trzeba dojść najpierw, co to wszystko jest, bo coś gdzieś wisi, nie wiadomo co od czego. Ale to się może jakoś dojdzie powoli. Pierwsza przejażdżka będzie. O, wielkość idealna. I napęd ekologiczny. Ktoś się cieszy, że sprzedał, ktoś się cieszy, że kupił. A, na ścigaczu też elegancko. Ale jaką masz pozycję? Na ścigaczu to trzeba być takim pochylonym. Ręce do, na kierownicę. O, te. Żeby opory były mniejsze. Będziemy coś kombinować. Akumulatory są w takiej skrzynce, połączone na trzydzieści sześć woltów. Takie trzy sztuki. Zaraz sprawdzę z ciekawości, czy cokolwiek prądu trzymają, czy nie. Ładowarki do tej jakiegoś nie dostałem do niego. Ale to mówię, elektryczny to on był jak oryginał, albo ktoś to zmienił ze względu na to, że na krótko starczały te akumulatory, albo się po prostu one już spierdzieliły, albo, albo się coś jeszcze innego spaliło w silniku, albo w sterowniku. A w jednej z reklamówek były jeszcze kolejne trzy akumulatory. Każdy inny, podejrzewam, że wszystkie jednakowo padnięte, stare. Silnik. I silnik jest pięćset watów. No to co zgadza się z tym, co, co było na kładzie napisane. trzydzieści sześć woltów. dwa tysiące pięćset obrotów. Z zębatką. Zatarty nie jest, kręci się lekko. Jakiś kontroler. Kontroler też pięćset watów, trzydzieści sześć woltów, czyli wszystko wskazuje, że to jest od kompletu. Jakaś stacyjka. O, nawet stacyjka na kluczyk. Włącznik, to by pasowało wtyczką do tego. Tu coś ucięte. A to będzie może plus minus, bo są grubsze kable. Trzeba to wszystko dojść, o co tu chodzi. Tu jeszcze jakieś coś jest. A tutaj cała druga reklamówka była jakichś takich szpej. Dwa tłumiki dodatkowe, silniki w częściach, filterek, zębatka, łańcuch. Jakiś tutaj od manetki, nie, to jest yy, od klocków hamulcowych zacisk. No zobaczę, może coś z tego się wymodzi, że będzie działało. Sprawdzę najpierw, czy w ogóle akumulatory cokolwiek trzymają prądu. No i być może jest wyjaśnione, dlaczego już nie jest elektrycznym quadem. Wszystkie akumulatory mają po dwa wolty naładowania. Któryś z tych dodatkowych ma osiem, a któryś ma w ogóle jeden przecinek dwa. Tak więc pewnie jeździło, dopóki było dobre, a potem jak się spierniczyły akumulatory, to już nikomu się nie chciało kupić nowych, bo pewnie nie są takie tanie, bo dość duże. Tylko przerobił to na spalinówkę i tak mogło być.
No i podejrzewam, że akumulatory już nie ruszą, bo nawet na tej funkcji pulsacyjnego ładowania nie bardzo coś pokazuje, żeby przyjmowały, także pewnie to była pierwsza przyczyna, z jakiego yy, ten quad umarł. Ciekawe, czy tak będzie też z elektrykami, <laughs> samochodami, czy będziemy kiedyś przerabiać jeszcze elektryki na, na spalinowe z powrotem. Podejrzewam, że tak czy inaczej ten silnik sprawdzę na jakimś innym akumulatorze, połączę na trzydzieści sześć woltów, żeby w ogóle wiedzieć, czy to jest coś warte, czy działa. Ale przypuszczalnie zostaną i tak przy spalinowych te wehikuły. To na razie na tyle myślę i będę jakiś odcinek nakręcał, jeśli coś dojdę do ładu, jeśli uda mi się cokolwiek uruchomić, bo tak jak na razie to wiem, że quada da się po prostu odpalić z szarpaka i w zasadzie tyle, bo nie ma mocowania i nie da się wypróbować, czy rusza, ale to myślę, że będzie dość proste do, do naprawienia. Oponki, tak jak mówiłem, fajne, wszystkie nowe, świeże, podobno dętki też. Trochę go trzeba tutaj odszczurzyć z tej liczby przewodów, linek, manetek, bo, bo po co ta elektryka jest pomieszana z tym spalinowym silnikiem. A tutaj zobaczymy. Tutaj sama rama mi się bardzo podoba. Wygląda na taką konkretną konstrukcję, faktycznie fajnie wyspawane. Nóżki są dość daleko, blisko przednich kół, także wskazywałoby na to, że to może być taki mini bike, który był w ogóle przeznaczony wcale nie dla dzieci, tylko dla dorosłych. Bo takie gdzieś widziałem, że sobie też ludzie zasuwają na takich, na jakichś zlotach, imprezach. Tak więc możliwe, że takie to miało przeznaczenie pierwotne.
Sponsorem nagrania była włóknina kropka com, sprzedawca geowłóknin drogowych wzmacnianych nylonem, bardzo wytrzymałych, używanych na podbudowy dróg, parkingów, placów manewrowych, idealna do separowania podłoża, aby błoto i glina nie wychodziły na zewnątrz, był czysty gryz, żwir czy kliniec. W ofercie posiadają dużą różnorodność szerokości, polskie certyfikaty wytrzymałości oraz jakości produktu, pozytywne oceny, dowóz do klienta, wysyłkę oraz możliwość odbioru osobistego. Również agrowłókninę premium, która jest wytrzymała, wieloletnia, nie przerastają chwasty, na nasypy, pod korę oraz pod iglaki. Zapraszamy do kontaktu.